Jeśli chodzi o szczepienia przeciwko grypie, przyznam się, że byłem zawsze przeciwny jakimkolwiek ingerencjom w organizm w przeszłości. Mama mnie tak wychowała, że naturalne środki są najlepsze, że stosowanie jakichś środków takich ogólnodostępnych jak chrzan, nie chrzan, inne tego typu używki powinny najbardziej zabezpieczyć organizm. Natomiast później w trakcie swojej praktyki trenerskiej, obserwując zawodników i obserwując ich zapadalność na grypę i to, jak odbierało im szansę, przekonałem się, że to jest właściwy kierunek i że zabezpieczanie w postaci zastrzyków bardziej pomaga, jak może szkodzić. Przy czym to przeszkadza nie tylko w samym możliwości uczestniczenia w zawodach, tylko najbardziej przeszkadza w przygotowaniach. Organizm zawodnika, który łapie dużą formę, jest to najczęściej organizm, my to mówimy, wyścigany, czyli zawodnik w tym momencie jest lekki, nie ma masy dużej, nie ma tkanki tłuszczowej, która jest w jakiś sposób barierą ochronną przeciwko, daje większą odporność. I w tym momencie często trenerzy mówią, no jest ktoś bardzo dobry, to znaczy już tylko czekam, kiedy on zacznie chorować i tak bardzo często bywa, że duża forma, duża dyspozycja wiąże się z chorobą. Choroba to wiadomo, temperatura, gorączka i cały okres pracy traci się. Traci się często cały sezon. Okres przygotowawczy zawodnika to jest 2-3 miesiące. Nic się nie zrobi w tydzień, dwa. Czyli taka choroba, grypa, którą się przechodzi 2-3 tygodnie, często jest związana ze stratą całego sezonu. Dlatego zastrzyki najczęściej zabezpieczają. Oczywiście zdarzają się przypadki, że zawodnicy wezmą zastrzyk i też chorują, ale są to bardzo rzadkie przypadki. Generalnie bym polecał nie tylko osobom trenującym, ale wszystkim, którzy są podatni na choroby, którzy żyją w środowiskach, infrastruktura, która powoduje, że jest duże zanieczyszczenie powietrza, organizm jest mniej odporny, sposób odżywiania się często jest w tej chwili nie taki jak kiedyś, jedzenie nie jest zdrowe, w związku z tym to zabezpieczenie w postaci tych zastrzyków może dużo pomóc. Jeśli chodzi o przypadki takie namacalne, to chociażby Adam Kszczot, który przed Mistrzostwami Europy w super formie zachorował i przez tydzień miał temperaturę w granicach 40 stopni, czyli odczuł, raz się nie zaszczepił i stracił Mistrzostwa Europy. W przeszłości miałem takie przypadki i Wiola Frankiewicz była przez tydzień chora na grypę, kiedyś Jitka Chojecka też była chora. Także to są przypadki nieodosobnione, że zawodnikom czasem się zdarzały takie przerwy w najważniejszym momencie przy najwyższej formie. Ze swojej strony na pewno polecam szczepienie się Zwłaszcza zawodnikom trenującym, nie tylko zawodnikom, ale w tej chwili dużo ludzi trenuje, biega maratony, to tym w szczególności, gdyż odporność tych osób na pewno jest mniejsza od przeciętnych. Dlatego polecam w odpowiednim okresie, w odpowiednim czasie się zaszczepić.